Pytanie.
Как это получилось?
Ostatni temat.
Subskrybuj kanał Biała Gwiazda pod Lupą i bądź z nami na bieżąco.
Dzień dobry, dzień dobry. Podcast Biała Gwiazda pod Lupą. Przerwa na reprezentację dobiega końca. Wracamy do ligowych zmagań, wracamy do tego, co wszyscy kibice Wisły Kraków lubią, a może nie lubią, do spotkań właśnie naszej ukochanej Wisły w pierwszej lidze. No i trzeba się wybrać do niedalekich Niepołomic, do Niepołomic, które nie są jakoś mocno oddalone od Krakowa. Dzisiaj porozmawiamy sobie właśnie o meczu Puszczy Niepołomice z Wisłą Kraków, a jest z nami Artur Górczyński z Pierwsza Liga Rum. Dzień dobry, Arturze.
Witam Ciebie, witam wszystkich bardzo serdecznie. Wreszcie, wreszcie wracamy do tych rozgrywek. No ileż to można czekać, takie ciężkie 2 tygodnie, ale już jest ten weekend z pierwszą ligą.
Rozumiem, że ty jesteś zwolennikiem tego, żeby przerwę na reprezentację całkowicie wyrzucić z kalendarza, zniszczyć tak ja.
No wiesz, tak by było najlepiej, ale wiadomo, że tego zrobić się niestety nie da.
Niestety się nie da, no ale na szczęście już wracamy. Już dzisiaj w piątek będziecie oglądać, to już będą pojedyncze spotkania się odbywać, także na pewno będzie co oglądać. Puszcza Niepołomice. No, po spadku z Ekstraklasy można chyba powiedzieć, i nie jest to duże nadużycie, że to jest drużyna, która no nie może się odnaleźć w tej pierwszej lidze.
Wiesz co, no tak, to prawda, to prawda. Trzeba powiedzieć, że bardzo, bardzo ciężko idzie Żubrom w tym sezonie. Fakt faktem jest, że w drużynie zaszły ogromne zmiany, bo przecież mnóstwo odejść, mnóstwo nowych zawodników. Myślę, że trener Tułacz no, musiał to jakoś powoli, powoli układać. Te ostatnie kolejki <clears throat> no, wskazują na to, że coś zaczyna, powiem kolokwialnie, w Niepołomicach trybić i żeby było ciekawiej i tak trochę ze smaczkiem, to Puszcza zaczęła łapać punkty od momentu wygranego sparingu z kim?
Wisła Kraków.
Wisłą Kraków.
Tak jest. To jest też ciekawe, że Wisła Kraków jeszcze nie pokonała Puszczy Niepołomice w pierwszej lidze. Udało się to, kiedy te drużyny mierzyły się w Pucharze Polski na poziomie pierwszej ligi, no ale w lidze jeszcze Biała Gwiazda nie pokonała Żubrów, także zobaczymy, jak będzie tym razem. Na pewno jest to coś nowego dla kibiców Wisły, że nie mają zwycięstwa jeszcze na koncie z rywalem, tak naprawdę z derbowym rywalem, bo przecież to są, można powiedzieć, derby Małopolski, które będą rozgrywane <clears throat> na stadionie w Niepołomicach. Ostatnio na Twitterze była taka afera to za dużo powiedziane, ale była taka wymiana zdań. Jedna z użytkowniczek Twittera napisała, że boisko w Niepołomicach przypomina kartoflisko i nie chodziło o to, żeby kogoś obrazić, tylko że stan murawy jest tam taki, jaki jest. No i czy ty się zgadzasz z tym, że jest to boisko, może nie chcę powiedzieć, że jest to kartoflisko, ale że jest jedyne w swoim rodzaju?
To znaczy, wiesz co, ja widziałem ten wpis i powiem szczerze, że mimo wszystko się troszeczkę zdziwiłem, bo oczywiście ta murawa w Niepołomicach nie należy do mega super jakościowych, natomiast wydaje mi się, że w porównaniu z tym, jak sprzed 2 lat oglądaliśmy Puszczę na poziomie pierwszej ligi, no, że ta murawa mimo wszystko wygląda dużo, dużo lepiej. No zobaczymy teraz w tym okresie jesiennym, jak to będzie wyglądało, jak to będzie wyglądało przy tej aurze, powiedzmy, bardziej mokrej, deszczowej, czy ta murawa wytrzyma te spotkania. No powiedzmy sobie szczerze, no w chwili obecnej gra tylko Puszcza na tej murawie, tak? Wcześniej wiadomo były też, grała Sandecja, chyba jeszcze jakiś inny klub, jak dobrze pamiętam, się tam gdzieś ugościł. I miała prawo ta murawa no, wyglądać tak, jak wyglądała. Natomiast na chwilę obecną, oglądając te mecze dotychczasowe Puszczy w tym sezonie w pierwszej lidze u siebie, aż takiej tragedii tam nie widzę. No, oczywiście mówię, wszystko się okaże w tak zwanym praniu, bo może się okazać, że po deszczach jakichś, w tej aurze takiej powiedzmy wilgotnej, że może być różnie, ale wydaje mi się, że to tak jednak mimo wszystko było stwierdzenie, które gdzieś tam pozostało, pozostawiało ten obraz właśnie tej murawy w Niepołomicach jeszcze z tego okresu przed Ekstraklasę.
Zachęcamy do subskrypcji kanału, ustawienia łapki w górę, komentarza taktycznego, żeby podbić ten materiał. Ja mam bliżej do Niepołomic niż do Krakowa, także postaram się monitorować stan nie nawierzchni, ale murawy, żeby tam wszystko było na cacy i tip-top, a Kaśkę pozdrawiamy, dobrze, że wyraża swoją opinię. Od tego jest ta zwana szeroko pojęta wolność słowa. I teraz już chciałbym przejść do stricte gry Puszczy Niepołomice, bo mam takie wrażenie, że w tym sezonie to oni bardzo dużo prezentów rozdają w swoim polu karnym. I z Odrą ta bramka była taka no, po jakimś błędzie, po jakimś niedokładnym zagraniu, zaraz po tym jak zdobyli bramkę. Ze Śląskiem też ta bramka na 2-0, no bardzo, bardzo taka, powiedzmy, kuriozalna, tak to nazwijmy, no bo tam nie było walki o tą piłkę. I no naprawdę dziwnie to wygląda, jeszcze porównując Puszczę do tego, jak awansowała do Ekstraklasy, chociaż wiemy, że ta drużyna się zmieniła, ale dziwnie, dziwnie to wygląda, kiedy Puszcza Niepołomice w swoim polu karnym rozdaje takie prezenty.
Tak, to prawda, no ale tutaj praktycznie mamy zmienioną całą bez mała linię defensywy i myślę, że to wszystko musi się dobrze poukładać i to wszystko potrzebuje mimo wszystko czasu. Zresztą ja tutaj bym też szukał w tak zwanej pierwszej linii, czyli gdzieś tam w linii ataku. Ja rozumiem, że ciężko było zatrzymać takiego zawodnika jak Michalis Kosidis w Puszczy po tym spadku. Zresztą na pewno też kwestie finansowe, ale też pewnie ambicje zawodnika, który chciał pewnie grać, mając propozycję z Ekstraklasy, chciał grać wyżej. Natomiast zupełnie moim zdaniem niepotrzebna zmiana, czy też inaczej, no, oddanie do Piasta Gliwice przed samym chyba startem rozgrywek, dokładnie, nie wiem, 3-4 dni, Giermana Barkowskiego, bo no, praktycznie ten taki planowy w cudzysłowie atak Puszczy zupełnie się rozjechał i długo, długo Puszcza nie miała możliwości, miała problem z wykańczaniem akcji. To dopiero gdzieś tam ruszyło właśnie w ostatnich spotkaniach, gdzieś to się rozłożyło pomiędzy innych zawodników, tutaj z drugiej linii, z ofensywnych zawodników. Ale czy to wystarczy? Mnie się wydaje, powiem szczerze, że brakuje takiej dobrej, dobrej dziewiątki w Puszczy, która mogłaby jakby brać na siebie trochę te zadania ofensywne i wykorzystywać możliwości takie w polu karnym, żeby bramki zdobywać. No bo tak jak mówię, okej, gdzieś to się zaczęło w miarę rozkładać między różnymi zawodnikami, ale nie ma tego takiego żądełka, które mogłoby gdzieś tam absorbować obrońców innych drużyn. No i wychodzi na to, że jak nie zagrają dobrego meczu, takiego jak na przykład w Warszawie, no to jest problem z tym strzelaniem bramek mimo wszystko.
No i też jest problem ze skutecznością, bo z Odrą naprawdę stworzyli sobie bardzo dużo tych sytuacji i nawet takie porównanie mi się nasunęło, że Puszcza z Odrą i Wisła z Odrą to były podobne drużyny, bo dużo sytuacji i mało skuteczności. Ta skuteczność Puszczy to jest coś, co tylko w tym meczu zawodziło, czy jednak przez cały dotychczasowy sezon no niepołomiczanie, zawodnicy z Niepołomic mają swoje problemy pod tym względem?
Moim zdaniem od samego początku, to co mówię właśnie, że jakby pozbycie się, czy też no, strata tych dwóch zawodników spowodowało to, że tych bramek, z tym strzelaniem bramek Puszcza miała spore, spore problemy i może to dobre porównanie tego spotkania Puszczy i Odry oraz Wisły i Odry, chociaż no, prawda jest taka, że W meczu z Wisłą Odra grała co najmniej o 50% lepiej niż w Niepołomicach, bo praktycznie ten strzał, który nie był po jakiejś wybitnej akcji, jak dobrze pamiętamy, tylko zagranie ze stałego fragmentu gry, czy tutaj z autu, zawodnik się obrócił, huknął, weszło i to był chyba, jak dobrze pamiętam, jedyny celny strzał, albo jeden z nielicznych celnych strzałów Odry w tym spotkaniu, więc tutaj dużo szczęścia, jeżeli chodzi o Odrę Opole, ale też właśnie brak możliwości jakby zamknięcia tego meczu z Odrą przez gospodarzy, no sprawił, że co by na to nie patrzeć, po naprawdę ciekawym meczu, gdzie Puszcza grała niezły futbol i miała sporą przewagę, strata 2 punktów u siebie.
Ale chyba jedno się nie zmieniło, mianowicie liczba wrzutek, dośrodkowań w pole karne rywala. Właśnie w tym meczu z Odrą Opole to te wrzutki były bardzo, bardzo często realizowane przez zawodników Tomasza Tułacza. No to można powiedzieć, że jakieś tam DNA tej Puszczy nadal nie jest.
Nie, no bezwzględnie, no ale wiesz, no jeżeli 10 lat trenujesz przy jednym trenerze, albo inaczej, jeżeli trener w klubie jest przez 10 lat i coś jest wypracowane, coś, co się udało wypracować, co później działało tak naprawdę przez wiele, wiele sezonów, no są rzeczy, których się nie zmienia i taki stary wygas, z całym szacunkiem dla trenera Tułacza, no nie będzie wymyślał, nie będzie budował Krakowa na nowo, tak? Po prostu no, korzysta z tych swoich pomysłów na taką grę. No i prawda jest taka, że wszyscy o tym wiedzą i tak naprawdę nikt, albo przynajmniej niewielu potrafi temu się przeciwstawić.
Po kolejnych takich wpadkach czy porażkach w tym sezonie pojawiły się takie pierwsze artykuły, że być może Puszcza zmieni trenera, ale później udało się wygrać, tam zremisować, właśnie to zwycięstwo w Warszawie. Mnie to cieszy, bo gdyby nie wygrali Warszawy, to pewnie bym gdzieś tam bał się tego, że to przełamanie nastąpi z Wisłą, natomiast powiedz mi, czy ty widzisz jakieś błędy trenera w tym wszystkim? Skoro on tu jest 10 lat, to powinien tą drużynę, no każdy zakamarek tych Niepołomic powinien znać na pamięć.
To prawda, natomiast nie, ja myślę, że to nie są kwestie, że to nie są kwestie błędów trenerskich. Ja powtórzę tutaj, mówi się o, zresztą popatrz na Stal Mielec chociażby, która też wymieniła praktycznie cały skład i też są problemy, mają przebłyski oczywiście tej gry, natomiast no mimo zmiany trenera nadal są problemy, bo to musi zacząć grać, to musi zacząć ze sobą działać, to jest organizm, gdzie każda komórka musi jakby znaleźć swoje miejsce i odpowiadać za to, co w nim się dzieje. I Ja jestem bardzo ciekawy tego, jak ta Puszcza, może nawet jeszcze nie w meczu z Wisłą, ale jak po tej drugiej przerwie na kadrę, bo my tak u nas w programie tak bardzo jakby przywiązujemy się do tych okresów między przerwami na kadrę i też obserwujemy te wszystkie właściwie zespoły, jak na to nie patrzeć, po pierwszej, po drugiej przerwie na kadrę, jak to wygląda. No i muszę przyznać, że te wyniki, które są po tych przerwach na kadrę, to są bardzo niektóre zaskakujące i jestem ciekaw, gdzie w tej najbliższej kolejce tych zaskoczeń będzie najwięcej, no bo wiadomo, my tutaj mówimy o meczu Puszczy z Wisłą, natomiast no, jest mnóstwo tych par, które gdzieś tam no, powodują, że ta kolejka będzie mocno, mocno ciekawa, bo i mecz w Głogowie, i mecz w Tychach, myślę, że bardzo ważny nie tylko dla drużyn, ale być może właśnie dla trenerów poszczególnych ekip. Nie będę wymieniał. Myślę, że ci, którzy oglądają, czy też gdzieś tam tą pierwszą ligą się interesują, pewnie się domyślą, o jakie nazwiska chodzi. Może być gorąco w ten weekend i nie chodzi tylko o pogodę, która być może dopisze, a być może będzie typowo jesiennym marazmem.
No pewnie wszyscy widzowie tego kanału wiedzą, że w Tychach o posadę zaczyna grać Artur Skowronek, bo wyniki nie są zadowalające, ale tam też przecież to przemeblowanie drużyny było bardzo, bardzo duże. Przecież też i do Śląska odszedł jeden zawodnik, i do Wisły Kraków Jurus Erthaler. Także no troszeczkę tych odejść było, musi tam budować na nowo, a wyników nie ma.
No, sporo odejść, bo i bramkarz, i mówię o Ubiku, i no tam było, tam naprawdę wydawało się, no i pewne historie też z tymi zawodnikami, którzy zostali, a gdzieś tam się okazuje, że no, są kryształowi chyba, no to tak trzeba powiedzieć no i ma problem trener Skowronek, ma problem duży.
Tak. Tak.
Z tego, co udało nam się dowiedzieć, to będzie jakaś tam zmiana wreszcie stylu gry, w sensie być może nawet ustawienia. Myśmy nawet u nas w programie mówili, że warto, żeby spróbować, żeby te spróbowały zagrać czwórką z tyłu. No zobaczymy, ale chyba nie o tym meczu, bo schodzimy troszeczkę na bok od tego, co na pewno w tym programie najciekawsze.
Tak jest. To chciałem Ci zadać dosłownie jedno pytanie o Wisłę Kraków. Czy zrobiło na Tobie wrażenie to, że Wisła tak dobrze poradziła sobie z tym maratonem trzech spotkań domowych, czyli z Ruchem Chorzów, z Wieczystą i z Polonią Bytom? 7 punktów. Myślę, że nawet najwięksi optymiści aż tak nie zakładali, że będzie to naprawdę tak dobrze wyglądało.
Wiesz co, powiem Ci, że się nad tym nie zastanawiałem, ale nie zastanawiałem się nad tym dlatego, że no, ja wiem, że gdzieś tam mi się dostaje od kibiców Wisły, że jestem stronniczy i w ogóle, że nie lubię Wisły, ale ja, no to ja powiedziałem już dawno, znaczy dawno, ja już przed sezonem powiedziałem, że no jeżeli Wisła nie awansuje w tym sezonie, to nie awansuje nigdy do Ekstraklasy. Ponieważ no, widać w Wiśle dużo pozytywów, dużo zmian in plus. Oczywiście będą się zdarzać mecze słabsze i tutaj nie ma dwóch zdań, no, takie jak z Miedzią, czy takie jak z Górnikiem Łęczna, bo nie da się, wiesz, to nie da się po prostu każdego meczu wygrywać po 3, 4, 5, 0 i ciągnąć tego przez cały sezon.
Mhm.
Natomiast bardzo fajnie z tego, co czytałem, z tego, co słyszałem, bardzo fajnie sztab pracował nad, jakby monitorował wytrzymałość drużyny, to jak jest po tych meczach, jaki jest stan ich gotowości na grę. To mi się bardzo podobało, to pewna chyba nowość, bo nie słyszałem wcześniej, żeby jakby w poprzednich sezonach ktoś o tym pomyślał, być może po prostu nie było o tym mówione, tak jak w tym sezonie, ale no właśnie te roszady, to mądre jakby
Zarządzanie.
proszę? Mądre zarządzanie, tak, mądre zarządzanie tym, czym się tak naprawdę ma, bo wielu też narzeka, że ta ławka nie jest za długa w Wiśle, no ale jak widać, są na niej zawodnicy, którzy potrafią i bez dwóch zdań ten trójmecz naprawdę no, z dużą korzyścią i na duży plus dla Krakowian.
Zarządzanie. No dobrze, to ja sobie popatrzyłem na skróty spotkań Puszczy Niepołomice i z Polonią Bytom, z Polonią Warszawa. Właśnie Puszcza Niepołomice straciła bramki po wrzutkach. Jak zagrać z Puszczą Niepołomice, będąc Wisłą Kraków, kiedy wiemy, że ten wzrost jest no nie u wszystkich zawodników, tak? U stoperów jest taki, powiedzmy, że on pozwala na taką rywalizację jak równy z równym z zawodnikami z Puszczy. Natomiast część zawodników Wisły, no gdzieś tam te braki wzrostowe są w porównaniu do gospodarzy tego spotkania. Jak ty byś zagrał z Puszczą Niepołomice? Czy ty byś postawił na to, żeby grać typowo swoją piłkę? Czy chciałbyś to jednak dostosować do rywala i na przykład grać na wrzutki, bo skoro Puszcza traci bramki w tym sezonie, to może warto to wykorzystać. Tym bardziej, że Wiktor Biedrzycki w tym sezonie nieźle sobie radzi.
To znaczy, wiesz co, no wyjąłeś mi to, że tak powiem, z ust, bo ja bym zagrał swoje. Przecież Wisła sporo gra w tym sezonie skrzydłami.
Mhm.
No nie czarujmy się, bo to jest jakby taki no, znak firmowy Białej Gwiazdy. No przecież te skrzydła są bardzo mocne, jeżeli chodzi o Wisłę. I ja bym grał swoje i naprawdę tutaj nie ma co się gdzieś tam czarować, że a dobra, to teraz będziemy grać wszystko do boku, nie wiem, i ładować to w pole karne, bo to te jakby umiejętność Wisły w tym, jak wykorzystuje akurat daną sytuację, jest na tyle spora, że nie ma co kombinować, bo można trochę pojechać, tak jak mówię, mocnymi skrzydłami, można trochę wykorzystać ten środek, to jest wszystko do zrobienia i im więcej się kombinuje w takich sytuacjach, tym później jest większy z tym problem.
Dobrze, to teraz dwóch zawodników z Puszczy, później będzie jeszcze ostatnie pytanie o Wisłę i to będzie już koniec dzisiejszego podcastu. Felipe Nascimento, który dołączył do Puszczy Niepołomice od meczu ze Stalą Rzeszów i wydaje mi się, że to jest taki lider drugiej linii, nie wiem, czy to jest dobre określenie, natomiast nawet na tych skrótach, które udało mi się obejrzeć, widać, że on ma dobry przegląd pola, potrafi zagrać takie prostopadłe podanie, które otwiera drogę do bramki. I pytanie jest takie do ciebie, czy wyłączenie go z tego spotkania będzie być może kluczowe?
Tak, wydaje mi się, że no to jest gościu, który w ogóle no, zawodnik znany na polskich boiskach, nie czarujmy się.
Mhm.
I wydaje mi się, że trzeba na niego zwrócić dość mocną uwagę, bo nie dość, że potrafi dobrze rozegrać piłkę, że ma dobry, bardzo dobry przegląd pola, to też dysponuje niezłym strzałem z dalszej odległości, więc jakby pozostawianie mu trochę więcej miejsca przed polem karnym może być problemowe dla Wisły Kraków, ale ta druga linia Wisły, myślę, że znowu, no tutaj same superlatywy trzeba jakby mówić, bo jest też w tym sezonie, pokazuje, że jest bardzo, bardzo silna i jest w stanie wyłączyć no jednego gracza Puszczy, który no, tą grę robi, jest liderem, bo Wisła wyłączała całe drugie linie w dotychczasowych meczach, nie z takimi nazwiskami i nie z takimi grajkami, więc no, tutaj jakby należy owszem zwrócić na tego zawodnika uwagę bezwzględnie, bo potrafi coś z niczego zrobić.
Dobrze, i drugim zawodnikiem Puszczy, na którego chyba warto zwrócić też uwagę, jest Christopher Simon, który był w Motorze Lublin, on jest wypożyczony teraz do Puszczy Niepołomice. Można powiedzieć, że jego taką pozycją pierwszoplanową jest ofensywny pomocnik, natomiast on od kilku spotkań w Puszczy gra właśnie jako środkowy napastnik. Zawodnik z Senegalu, czarnoskóry. Czemu mówię, że czarnoskóry? Bo wiemy, że ci zawodnicy są dosyć szybkimi zawodnikami i potrafią po prostu wygrywać te pojedynki biegowe ze swoimi rywalami.
No tak, no tyle, że tak jak wspomniałem, zobaczymy na ile ta praca i ten pomysł na tą grę Puszczy przez te 2 tygodnie treningów się tutaj jakby objawi, bo powiem szczerze, że dotychczas ten zawodnik no nie zachwycił mnie, co tu dużo mówić. Owszem, masz rację, to jest szybki zawodnik i potrafi, że tak powiem, no dać z wątroby, ale wiesz, no gdyby w piłce nożnej chodziło tylko o szybkość, no to Ben Johnson by mógł być tutaj historią futbolu, tak?
Tak jest. I ostatni temat, zakończymy tematem Wiślaka, bo Jakub Krzyżanowski jest piątym zawodnikiem, no w zasadzie czwartym, ma taką samą skuteczność w obronie jak Kraczun z ŁKS-u, no był zawodnik Puszczy zresztą. 76% pojedynków wygranych w defensywie Jakuba Krzyżanowskiego. Dlaczego ja o tym wspominam? Bo często się mówi, że Kuba Krzyżanowski ma problem właśnie z bronieniem, a tutaj jest no, w pierwszej piątce. Jak ty oceniasz w ogóle Kubę Krzyżanowskiego przez te 12 spotkań? Czy on jest dla ciebie takim pozytywnym zaskoczeniem?
Nie.
Nie jest dla ciebie pozytywnym zaskoczeniem.
Nie jest dla mnie pozytywnym zaskoczeniem, a to dlatego, że ja bardzo lubię Kubę Krzyżanowskiego i już kilka sezonów temu mówiłem, że to jest chłopak, który się rozwinie, który ma pojęcie, który no, powinien dostawać więcej minut. Jeszcze jak oba nasze kluby grały w pierwszej lidze, był taki sparring na ArcelorMittal Park, chyba skończony wynikiem 1-1 przed sezonem, chyba 2 lata temu, jak dobrze myślę, jak dobrze pamiętam. I tam Kuba wchodził w drugiej połowie, chyba około 60 minuty. No, zwrócił moją uwagę strasznie i od tego czasu go mocno obserwuję, bo dla mnie to jest zawodnik naprawdę na duże granie, więc to, o czym mówisz, w ogóle mnie nie dziwi, że tak się spisuje w tym sezonie.
Artur Górczyński wybrnął na końcu tej rozmowy, bo myślałem, że powie, że nie jest zaskoczeniem Kuba Krzyżanowski, to że w komentarzach posypie się lawina krytyki, ale na szczęście tutaj obronił się nasz dzisiejszy gość, także bardzo Ci dziękujemy za rozmowę na temat tego spotkania, które czeka nas już w poniedziałek.
Dziękuję, Mati, dziękuję wszystkim.
Pytanie.
Как это получилось?
Ostatni temat. Subskrybuj kanał Biała Gwiazda pod Lupą i bądź z nami na bieżąco.